Cześć, tu Marta. Witaj na medytacji Jesienne otulenie. Usiądź wygodnie. Znajdź miejsce, w którym czujesz się bezpiecznie, albo połóż się, jeśli wolisz. Weź spokojny, miękki wdech i z wydechem powoli zamknij oczy. Wyląduj miękko w ciele. Teraz nic nie musisz. Pozwól sobie być. Pozwól pojawiać się temu, co przychodzi. Czas jesieni uczy nas zwalniać. Drzewa nie trzymają liści kurczowo. Puszczają to, co stare, żeby mogło przyjść nowe. Ty też możesz zrobić to samo. Odpuść to, co już ci nie służy. Wdech i wydech. Poczuj, że jesteś częścią tego samego rytmu. Przyroda ma swój cykl. Twoje ciało też go ma. Twoje życie ma swój czas. Nie musisz przyspieszać. Możesz zaufać temu, że wszystko dojrzewa we właściwym momencie.
Teraz wyobraź sobie, że jesteś otulona, otulony miękkim, ciepłym światłem. Jakby cała jesień objęła cię ramionami. Złote liście, ciepłe powietrze, spokojny rytm natury. Nic nie musisz. Możesz po prostu być. Zatrzymać się. Pozwól sobie otulić się myślami. Możesz powiedzieć sobie: jestem bezpieczna, bezpieczny. Jestem ważna, ważny. Zasługuję na spokój i dobro. Oddychaj. Poczuj, jak otula cię twoje własne serce, jak przytula cię od środka. Daje ci to, czego dokładnie teraz potrzebujesz. Wyobraź sobie, że siedzisz pod drzewem, którego gałęzie otaczają cię jak ramiona, a liście opadają na ciebie jak miękki koc, dając ci poczucie bezpieczeństwa. Weź to poczucie od drzewa, od natury, od siebie. Jeśli masz ochotę, możesz przytulić siebie teraz delikatnie albo mocno, jak wolisz. I posłuchaj. Może pojawia się myśl, uczucie, słowo, które jest dla ciebie ważne. Jakie ono jest?
Pozwól, żeby wybrzmiało. Jeśli nic się nie pojawia, to też jest okej. Pozwól sobie być w zaufaniu. A teraz, jeśli masz ochotę, powtarzaj za mną w myślach albo na głos. Otulam siebie dobrymi myślami. Puszczam to, co stare i robię miejsce na nowe. Moje życie płynie w rytmie natury. Mogę odpocząć, kiedy tego potrzebuję. Mogę zwolnić. Mogę odpuścić. Pozostań jeszcze chwilę w tym stanie jesiennego otulenia. Jeśli będziesz gotowa, gotowy, weź głęboki wdech i powoli z wydechem otwórz oczy. Podziękuj sobie za ten czas dla siebie, za łagodność i czułość. Jeśli masz ochotę, możesz wrócić do tej medytacji i podzielić się nią z kimś bliskim albo z kimś, kto jej teraz potrzebuje. Zapraszam Cię do innych moich medytacji. Do usłyszenia.